Zadzwonił pierwszy dzwonek, a wraz z nim rozpoczął się nowy rok szkolny. W Korfantowie miała miejsce wojewódzka inauguracja roku szkolnego.
Cieszę się, że spotykałam moją klasę, a nie cieszę się ogólnie z lekcji.
Najbardziej lubię plastykę i angielski, dlatego że pani z angielskiego jest fajna, a najbardziej nie lubię na przykład geografii, bo nie potrafię ją i się boję chemii, bo nam dochodzi.
Bo ja lubię bardzo religię, się uczyć i ćwiczyć.
W końcu na WF wrócę, bo miałam kontuzję i zwolnienie cały rok szkolny.
Dzieci trochę stęsknione za szkołą wróciły pełne energii. Razem to ponad 140 tysięcy uczniów rozpoczęło rok szkolny w województwie opolskim.
Świat się bardzo szybko zmienia, szkoła musi nadążać za zmianami, za tymi technologicznymi i za innymi, więc jest trudno, trzeba cały czas się uczyć. Nauczyciel to jest taki zawód, który musi cały czas sam się kształcić, żeby nadążać, żeby mógł być dalej wzorem, dalej być mistrzem dla swojego ucznia.
Tajemnicą dobrego takich relacji, sukcesu jest wychowywanie nie tylko słowem. Tu trzeba też mieć warsztat, ale też i mieć taką wyobraźnię, jak można młodego człowieka zachęcić, nie nakłonić, zachęcić do współpracy, pracy, zaangażowania, do kreatywności.
Inaugurację poprzedziło złożenie kwiatów przed pomnikiem stulecia odzyskania niepodległości. Późniejsze uroczystości odbywały się w szkole podstawowej nr 2 w Korfantowie.
Miejsce jest przepiękne, przestrzenne, w ogóle tutaj jest taki klimat. Jest to szkoła imienia Czesława Niemena, którą wybrały sama młodzież wybrała sobie takiego patrona. Także myślę, to też jest ciekawe, że właśnie jest to szkoła, gdzie dzieciaki troszkę ją same jakby stworzyły.
Wszystko ma swój koniec, ale też to dobre ma swój początek i uznajmy, że ten nowy rok szkolny 2023-2024 będzie dla Was dobrym rokiem, będzie dla Was rokiem, w którym będą tylko i wyłącznie szóstki, piątki, wzorowe zachowanie.
Uczniom życzymy samych sukcesów w nauce, a nauczycielom, by udało się zrealizować ten rok szkolny zgodnie z planem.